Hejo, tutaj Lisiczka i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Seasons After Fall, czyli pory roku po jesieni. Tak, postaram się już nie mówić sezony, bo sezony mogą być różne, a pory roku w języku polskim to jest jasne i wiadome, o co chodzi. Chociaż sezon może też się nadaje. Postaram się mówić pory roku, jak zapamiętam tylko, ale sezony łatwiej mi pamiętać jak seasons, ale się znowu rozgadam. Wracamy do historii Liska, który został strażnikiem i który zbiera od innych strażników ich odłamki, kawałki, czy coś takiego. Jesteśmy małym...
Well, this forest is practically empty, but winter should force the last migrating birds to fly away.
Narrator, który nami prowadzi, jest chyba jakimś opiekunem świętego miejsca, a my jesteśmy małym nasionkiem, które opętało liska. Świetnie. Przed chwilą było powiedziane, że las wydaje się całkiem pusty. Las wydaje się prawie pusty, ale ta zima, która nadeszła, na pewno wypłoszy stąd też wszystkie pozostałe ptaki. Nie możemy już zmieniać pór roku. Pamiętamy, w ostatnim odcinku mogliśmy troszeczkę... Tędy chyba już nie możemy przejść. Tak jak w drugą stronę. Tak szczerze mówiąc, jak staram się tłumaczyć i jednocześnie słuchać, co mi mówi, to czasami zapominam, co mi właśnie narrator powiedział. Okej, udało nam się. Wow! Ładne. Okej, rozumiem aluzję. O, tu już nie mogę. Ale mogę tutaj. Okej.
Where are you going? The lake isn't that way. Come back down and take the path to the left at the foot of the pines.
Gdzie idziesz? Jezioro nie jest w tą stronę. Wracaj i skieruj się w stronę... Zejdź na dół i zejdź w lewo od drzew świerkowych.
Yeah, it's that way. Straight ahead.
Tak, to w tą stronę. Prosto przed siebie. No przecież wiem, tak.
Puddle to nie jest czasami... Wow. Zastanawiam się, czy puddle to nie był czasami...
This may surprise you, little seed, but I envy you. I too would like to run, feel the wind on my face and the ice under my paws. But I can't. Not until we found all the fragments. We must have them to perform the ritual.
To może cię zaskoczyć, małe nasionko, ale zazdroszczę ci. Też chciałabym móc biegać, poczuć wiatr na swojej twarzy, poczuć lód pod moimi stopami, ale nie mogę. Nie dopóki nie znajdziemy wszystkich fragmentów. Wtedy będziemy mogli wykonać rytuał. Dobrze? Zastanawiałam się wcześniej, czy puddle to nie była kałuża w angielskim. Jeżeli ktoś wie i pamięta, wow! To może mi powiedzieć. Ale fajne odgłosy, jak chodzę po lodzie. Takie klik-klak, klik-klak.
The ritual of the seasons. That's what the Guardians call it. I don't know what it entails exactly, but I've often heard the Guardians talk about it. The ritual of the seasons can change the course of a life. If that's true, it means my life can be transformed, and yours too. I could leave the sanctuary at last, and you could, I don't know. All your dreams could come true. You must have some dreams.
Rytuał 4 pór roku. Nie wiem dokładnie, co to jest. Strażnicy często o tym mówili, ale podobno może zmieniać całe życie. Może zmienić moje życie i twoje. Nie wiem w jaki sposób, ale tam było też coś o marzeniach, tylko jak tak słucham i jest bardzo dużo tekstu, to nie pamiętam czasami. Co to jest? Czy ja mogę na to O, mogę na to wskoczyć. Było też coś o marzeniach nasionka i że narrator jest pewny, że nasionko jakieś tam marzenia ma. Quagmire. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Nie, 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 lis, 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 lis! O, ja cię kręcę, co się stało? Boję się wyjść. Coś mnie goni.
Ale muzyka się skończyła. Okej. Są jakieś bomby. No. A, kwiatki. Okej. Lis czasami się strasznie dziwnie obraca i ciężko mi coś z nim zrobić.
Beware, little seed. You're about to enter the territory of the Guardian of the Fall. It can be unpredictable. Watch out it doesn't harm you and your fox.
Uważaj, małe nasionko. Wkraczasz na teren strażnika jesieni. Czyli pomyliłam się, myśląc na początku, że my będziemy strażnikiem jesieni. Uważaj na niego. Może być niebezpieczny. Uważaj, żeby nie skrzywdził ciebie i twojego nasionka. Ciebie i twojego lisa, przepraszam. Zastanawiam się, co tu mogę zrobić. O, tu jest. Ojejku, lisku. Ja cię kręcę, nie podoba mi się.
Ah, when you hear the whistling of the wind, the Guardian can't be far away. But be very careful.
Jeśli słyszysz gwizdanie wiatru w liściach, to znaczy, że strażnik jest niedaleko, ale bądź bardzo ostrożny. Nie podoba mi się to, że każe mi być bardzo ostrożnym. Za mną chodzi? Nie. Ucieka przede mną.
Okej, to było dziwne. Wow. To jest strażnik jesieni? Niedźwiedzia rozumiem, ale co to jest? Jest jakieś kilkadziesiąt razy większy niż mój lis. Hej. Dlatego te pióra, myślałam, że to są jakieś liście dziwne. Jesień! Chodź, potrzebujemy tego gościa. Nie chcę go... Chcę, żeby poszedł w tamtą stronę, gdzie ja chcę, a nie żeby gdzieś się zaciął. Może możemy go przegonić tutaj. Tak. Okej. I te nasionko... O nie. Wow! Latam na liściach. Wow! Napił się wody, jest ze 2 razy większy.
It's okay. The Guardian of the Fall has finally gone back to sleep. You're safe now. Follow the fragment it gave you. It will know the way to the lake.
Jest już dobrze. Strażnik jesieni położył się spać. Podążaj za fragmentem, który ci dał. On zna drogę do jeziora, o. Nie podobają się te cienie. Aha, jeszcze z grafiką nic mi się nie udało niestety zrobić. Mam nadzieję, że wybaczycie. Chyba będę musiała częściej zmieniać teraz. Częściej będę musiała się bawić chyba teraz w zmienianie. Nie, nie wypuszczam tamtego, muszę się wracać. A. Fajnie, że powiedzieli, że muszę szczekać dwa razy, jeżeli jest głuchy. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery i bum. Gdzie jesteś, ty mały? Mam cię. Zaganiamy. Nie, wracaj. Grubasie. Gdzie ja będę potrzebować? Znaczy myślę, że będę potrzebować, tak? Może i tak. O, ja cię kręcę. Chyba popełniłam błąd. Ale nic to nie zmieniło. Okej.
Dobra, jak na razie się chwalę, że to nie jest aż takie trudne jak Kamisama Hajime Mashite. Ale to jest takie nie mów hop. Potrzebuję tego tutaj zimnego. A tego ciepłego. Ja cię kręcę. Ten fragment chyba sobie myśli, kurde no, co mi się tutaj za nasionko Nie! Takie, zdecyduj się w końcu. Muszę wszystko od początku? Nie, no. Nie, chyba nie. A nie, to za... Nie wiem. Tak, to jest początek. Teraz to było to, czego potrzebuję. Nareszcie. Mam nadzieję, że ta gierka będzie troszeczkę dłuższa niż... Będzie troszeczkę dłuższa niż mi się wydaje, bo jak na razie mam już dwa fragmenty, co...
A, czyli tak to działa, okej. Po odmrożeniu zamrażają się na mniejsze. Ciekawe.
I'm impressed. You're pretty brainy for such a little seed. And you'll see, once you've absorbed this second fragment, you'll be even smarter.
Jestem zaskoczona. Jesteś naprawdę mądry jak na takie małe nasionko. I zobaczysz, jak tylko połączysz się z kolejnym fragmentem, będziesz jeszcze mądrzejszy. I zdobyliśmy jakieś osiągnięcie jesienne. Nasionko, biegnę. Popatrz, jakim jestem szczęśliwym lisem. Bum. Okej. Jesteśmy. Nie. Okej, po prostu mi coś blokuje drogę. Co nie jest za dobre. No to tak, opuszczam lisa. Łączę się z fragmentem. O, jak ładnie!
Ah, fall. The colours, the smells.
Jesień, kolory, zapachy.
It is truly my favourite season.
To naprawdę jest mój ulubiony sezon. Pora roku. Moja ulubiona pora roku.
I could enjoy this moment if only your fox would keep still. I don't think he likes us using him to do this, but he's the only animal we have available. We're only halfway there, so he'll have to put up with us for a while longer. Maybe you should try to reassure him.
Moglibyśmy dłużej się temu przyglądać i się tym zachwycać, gdyby lis nie był taki niecierpliwy. Chyba nie podoba mu się, że go używamy, ale jest jedynym zwierzęciem, które mamy.
But at least he likes you. That's something. I promised you, little seed. Now you have absorbed 2 seasons, you can invoke them at any time. Each season is unique and transforms everything around it. Don't hesitate to use the power of the seasons anywhere and as many times as you want. So, little seed, which region would you like to explore now? You're spoilt for choice. But may I make a suggestion? You could use the power of the seasons to reach the entrance to this cave. But it's just a suggestion. You can go anywhere you want.
Dobrze. Było mówione, że lisowi nie podoba się, że jest tak wykorzystywany, ale będzie musiał wytrzymać jeszcze trochę, bo mają dopiero dwa fragmenty, a on jest jedynym stworzeniem, jakie mają, jakie jest dostępne. Oraz później było powiedziane, że zostały nam dwa fragmenty. Możesz robić co chcesz, ale jeżeli mogę ci coś zasugerować, to jakbyś użył mocy pory roku, mógłbyś dostać się do tej jaskini tam. Ja ci tylko sugeruję, bo możesz robić co chcesz. Aż mam ochotę pójść gdzieś w inną stronę. Ui. Wow. Czyli nie mogę zmieniać całej pory roku? A, dobra, mogę, tylko nie w wodzie. Okej. Tu nie widzę, co się dzieje. Tu też niezbyt. Wow. Dobra, czyli w niektórych momentach mogę tego używać, w innych nie. Zostanę na razie w sanktuarium. Ja jestem bezpieczna. Wiem, że nie powinno mi się nic stać w innym miejscu, ale zostanę tutaj i tu zakończę odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podoba ta seria. Mam nadzieję, że będzie dużo komentarzy i łapek w górę, a jak na razie trzymajcie się. Pa, pa i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!